Dzień dobry. Dzisiaj witam Was na Górnym Mokotowie. Jesteśmy przy ulicy Wiktorskiej w trzypokojowym mieszkaniu gotowym do zamieszkania. Zapraszam. W prawej części mieszkania zlokalizowana jest część dzienna. Znajdziemy tutaj miejsce do wypoczynku, jadalnię oraz doskonale wkomponowany niewielki aneks kuchenny. Część ta wyposażona jest w klimatyzację. Znajdziemy tu również wyjście na dużą, przestronną loggię. W lewej części mieszkania zlokalizowane są dwa pokoje. Pierwszy z nich kształtna i ustawna sypialnia wyposażona w szafy w zabudowie. Drugi, również ustawny, aktualnie pełni funkcję gabinetu. Również wyposażony jest w szafy w zabudowie. Na wprost wejścia zlokalizowana jest ergonomiczna i funkcjonalna łazienka z wanną. Hol nieruchomości został wyposażony w duże szafy w zabudowie. Lokal położony jest na drugim piętrze czteropiętrowego budynku z cegły. Spółdzielnia wygospodarowała miejsca parkingowe dla mieszkańców na zamykanym podwórzu. Duże okna oraz wysokość wnętrz sprawiają, że metraż wydaje się być większy. Nieruchomość kilka lat temu przeszła generalny i gruntowny remont. Mieszkanie, mimo doskonałej lokalizacji, jest wyjątkowo ciche, a to dzięki oddaleniu od głównych arterii. Lokal jest niezwykle klimatyczny i pasuje do tkanki Starego Mokotowa. Świetny układ, duża loggia, genialna lokalizacja. Dodatkowo opcja parkowania na zamykanym podwórzu. Ja nazywam się Marek Bielawski i serdecznie zapraszam na prezentację.